Otwieramy teraz ćwiczenia na stronie czterdziestej szóstej i robimy ćwiczenie czwarte. W tabelce podano wymiary boisk do różnych dyscyplin sportowych. Uzupełnij tabelkę. Mamy obliczyć pole i obwód y, każdego boiska. Ok, no to zaczynamy od pierwszego. Można sobie zrobić rysunek pomocniczy. To pierwsze boisko ma wymiar siedemdziesiąt metrów na sto metrów. Napiszemy sobie wzór na pole prostokąta A razy B, czyli długość razy szerokość, albo po prostu jeden bok razy drugi bok. No to pole tego pierwszego boiska, możemy sobie na przykład P jeden oznaczyć, to będzie siedemdziesiąt razy sto. siedemdziesiąt metrów, może pod spodem zapiszemy, bo tu nam się nie zmieści. siedemdziesiąt metrów razy sto metrów. Zakrywamy wszystkie zera. siedem razy jeden to jest siedem i dopisujemy zakryte zera, czyli trzy zera muszę dopisać. Metr razy metr to metr kwadratowy, czyli pole pierwszego boiska do piłki nożnej to siedem tysięcy metrów kwadratowych. I teraz mamy obliczyć obwód. Przypominam sobie, co to jest obwód. Żeby obliczyć obwód, to musimy dodać wszystkie boki tego prostokąta. Tak jakbyście mieli tutaj jakąś działkę, no albo to boisko i byście chcieli płotem ogrodzić całe to boisko. To pytanie, ile tutaj metrów potrzebujecie płotu, żeby całe boisko było ogrodzone. Czyli obwód pierwszego boiska to w naszym przypadku sto metrów, dodać siedemdziesiąt metrów, dodać tutaj jest sto metrów i dodać siedemdziesiąt metrów. Czyli mogę sobie zapisać, że sto metrów razy dwa, albo po kolei wszystko dodajecie, albo w skrócie sto metrów razy dwa dodać siedemdziesiąt metrów razy dwa. sto metrów razy dwa to dwieście metrów, dodać siedemdziesiąt metrów razy dwa, sto czterdzieści metrów, sto czterdzieści metrów i wychodzi trzysta czterdzieści metrów. Ok, kolejne boisko, teraz do koszykówki. Też zrobimy sobie rysunek pomocniczy. Wymiary tego boiska to dwadzieścia osiem metrów na piętnaście metrów. No i chcemy obliczyć pole. Pole drugiego boiska, no to bok razy bok, czyli dwadzieścia osiem metrów razy piętnaście metrów. No i obliczamy pisemnie. dwadzieścia osiem razy piętnaście. pięć razy osiem, czterdzieści, zero i cztery dalej. pięć razy dwa, dziesięć, dodać cztery, czternaście.
To już nam niepotrzebne, ta czwórka, więc sobie wymarzę, żeby nam nie myliła. Teraz jeden razy osiem, osiem i jeden razy dwa, dwa. Dodajemy. zero dodać nic zero, cztery dodać osiem, dwanaście, czyli dwa i jeden dalej. jeden dodać jeden dodać dwa, to mamy cztery. Czyli to będzie czterysta dwadzieścia metrów kwadratowych. No i obwód tego drugiego boiska, czyli tak jakbyśmy chcieli płotem ogrodzić całe boisko, no to patrzymy, ile potrzebujemy metrów tego płotu. Czyli co to będzie? dwadzieścia osiem metrów, dodać piętnaście metrów, dodać dwadzieścia osiem metrów i dodać piętnaście metrów. Czyli albo tak zapisujecie, albo w skrócie dwadzieścia osiem metrów razy dwa, bo mamy dwa takie boki tego prostokąta i dodać piętnaście metrów razy dwa. Czyli to będzie dwadzieścia osiem metrów razy dwa, pięćdziesiąt sześć metrów, dodać trzydzieści metrów równa się osiemdziesiąt sześć metrów. No to uzupełniamy. Tutaj pole czterysta dwadzieścia metrów kwadratowych, obwód osiemdziesiąt sześć metrów. I kolejne boisko. Boisko teraz do piłki ręcznej. Znowu rysunek pomocniczy. dwadzieścia metrów, czterdzieści metrów. No i pole trzeciego boiska to bok razy bok, długość razy szerokość, czyli czterdzieści metrów razy dwadzieścia metrów. A zakrywamy zera. Jak zakryjemy zera, to mamy cztery razy dwa, czyli osiem i dopisujemy zakryte zera. osiemset metrów kwadratowych. No i obwód, czyli chcemy ogrodzić płotem po prostu to boisko, to musimy wiedzieć, ile potrzebujemy metrów tego płotu, czyli co to będzie? czterdzieści metrów dodać dwadzieścia metrów, dodać czterdzieści metrów, dodać dwadzieścia metrów, czyli albo tak zapisujecie, albo czterdzieści metrów razy dwa i dodać dwadzieścia metrów razy dwa. czterdzieści metrów razy dwa, czyli osiemdziesiąt metrów, dodać dwadzieścia metrów razy dwa, czyli czterdzieści metrów, równa się sto dwadzieścia metrów. I ostatnie boisko do tenisa ziemnego. Jeden bok ma dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych metra, a drugi bok osiem i dwie dziesiąte metra.
No i chcemy obliczyć pole i obwód. No to zaczniemy od pola. Pole czwartego boiska, bok razy bok, czyli długość razy szerokość, to będzie dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych metra razy osiem i dwie dziesiąte metra. Policzymy sobie pisemnie. dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych razy osiem i dwie dziesiąte. Na razie mnożymy tak, jakby w ogóle tych przecinków nie było. Na końcu sobie ustalimy ten przecinek. dwa razy osiem szesnaście, sześć i jeden dalej. dwa razy trzy sześć i jeden siedem. dwa razy dwa cztery. Ok, czyli przez dwójkę już sobie pomnożyliśmy. To teraz nam została jeszcze ósemka, a jak mnożymy przez osiem, to podpisujemy już pod ósemką. osiem razy osiem sześćdziesiąt cztery, czyli cztery i sześć dalej. osiem razy trzy dwadzieścia cztery i sześć trzydzieści, zero i trzy dalej. osiem razy dwa szesnaście i trzy dziewiętnaście. I dodajemy. sześć dodać nic sześć, siedem dodać cztery jedenaście, jeden i jeden dalej, jeden dodać cztery dodać zero to pięć, dziewięć i jeden przepisuję. I teraz tu była jedna cyfra po przecinku, tu była jedna cyfra po przecinku, czyli razem mamy dwie cyfry po przecinku, więc w wyniku też musicie postawić tak przecinek, żeby były dwie cyfry po przecinku. Więc musimy postawić w tym miejscu i teraz są dwie cyfry po przecinku. Czyli nasze pole to sto dziewięćdziesiąt pięć i szesnaście setnych metra kwadratowego. No i teraz obwód czwartego boiska. No to znowu, co to będzie? dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych dodać osiem i dwie dziesiąte, dodać dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych i dodać osiem i dwie dziesiąte. Albo w skrócie dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych metra razy dwa, bo mamy dwa takie boki, dodać osiem i dwie dziesiąte metra razy dwa. Równa się. dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych razy dwa to będzie czterdzieści siedem i sześć dziesiątych metra i dodać osiem i dwie dziesiąte metra razy dwa to szesnaście i cztery dziesiąte metra. Jak dodamy, no to otrzymamy sześćdziesiąt cztery metry. Czyli pole sto dziewięćdziesiąt pięć i szesnaście setnych metra kwadratowego, a obwód sześćdziesiąt cztery metry. I przechodzimy jeszcze do zadania, do ćwiczenia piątego.
Też mamy uzupełnić tabelkę. No i najpierw co mamy dane? Mamy podane dwa boki prostokąta, mamy obliczyć pole i obwód. No to znowu zapiszmy sobie wzór, z którego będziemy korzystali. A razy B, czyli bok razy bok albo długość razy szerokość. No i liczymy pole pierwszego prostokąta, no to w naszym przypadku to będzie cztery i pół metra razy dwa metry. cztery i pół razy dwa to dziewięć metrów kwadratowych. No i wpisujemy. Oczywiście możemy sobie zrobić rysunek pomocniczy, może tutaj cztery i pół metra i dwa metry. Czyli pole długość razy szerokość mamy. No i teraz jeszcze obwód tego prostokąta, czyli znowu jakbyśmy chcieli ten prostokąt ogrodzić płotem, ile potrzebujemy metrów tego płotu, czyli obwód pierwszego prostokąta to będzie cztery i pół metra, dodać dwa metry, dodać cztery i pół metry, metrów, dodać dwa metry. Yy, czyli w skrócie możemy cztery i pół metra razy dwa i dodać dwa metry razy dwa. cztery i pół razy dwa to dziewięć metrów i dodać cztery metry, czyli trzynaście metrów obwód. Ok, zajmujemy się teraz drugim prostokątem. Drugi prostokąt ma boki długości siedemdziesiąt centymetrów i dziesięć metrów. Czyli słuchajcie, tutaj mamy ym, różne jednostki, więc musicie najpierw sobie ustalić jednostkę, jaką chcecie i zamienić. No najlepiej chyba z metrów zamienić na centymetry, czyli jeden metr to sto centymetrów, więc jak zamieniam z metrów na centymetry, to po prostu dopisuję dwa zera, czyli do dziesiątki muszę dopisać dwa zera i teraz już mam wynik w centymetrach. No dobra, no to teraz sobie zaznaczmy to na naszym rysunku pomocniczym. No i liczymy pole drugiego prostokąta. Długość razy szerokość, czyli to będzie tysiąc centymetrów razy siedemdziesiąt centymetrów. Zakrywamy wszystkie zera. Jak zakryjemy wszystkie zera, to będzie jeden razy siedem, czyli siedem i dopisujemy wszystkie te zera, które zakryliśmy, czyli siedemdziesiąt tysięcy centymetrów kwadratowych. No i obwód, czyli znowu tak jakbyśmy chcieli ogrodzić płotem ten prostokąt, to ile potrzebujemy centymetrów tego płotu? tysiąc centymetrów, dodać siedemdziesiąt centymetrów, dodać tysiąc centymetrów i dodać siedemdziesiąt centymetrów. Czyli w skrócie tysiąc centymetrów razy dwa, dodać siedemdziesiąt centymetrów razy dwa.
tysiąc razy dwa, dwa tysiące centymetrów, dodać siedemdziesiąt razy dwa, sto czterdzieści centymetrów, czyli razem będziemy mieli dwa tysiące sto czterdzieści centymetrów. Kolejny prostokąt. Tutaj już mamy, słuchajcie, inne dane. Na pewno rysunek pomocniczy nam się przyda. I co my wiemy? Wiemy, że jeden bok ma cztery metry i wiemy, że pole tego prostokąta to dwadzieścia cztery metry kwadratowe. To teraz zastanówmy się, jak oblicza się pole prostokąta. Pole prostokąta oblicza się bok razy bok. I ten bok razy bok musi nam wyjść dwadzieścia cztery. To co razy cztery da dwadzieścia cztery? No sześć. Czyli długość tego boku musi być sześć metrów, bo sześć metrów razy cztery metry równa się dwadzieścia cztery metry kwadratowe. Albo słuchajcie tak, no albo mm, można sobie zrobić w ten sposób, że tu nie wiemy, co jest. Takie serduszko na przykład sobie narysuję i teraz co my wiemy, że serduszko, czyli ten bok razy ten bok, czyli serduszko razy cztery, taki graf sobie zrobimy, musi nam wyjść dwadzieścia cztery. No to żeby obliczyć to serduszko, to widać, że wystarczy zrobić dwadzieścia cztery podzielić przez cztery i nam wyjdzie sześć. Tak czy siak wychodzi, że w tym miejscu musi być sześć metrów. No i teraz jak już wiemy, ile wynoszą długości boków tego prostokąta, no to bez problemu sobie obliczymy obwód. Obwód trzeciego prostokąta to będzie sześć metrów, dodać cztery metry, dodać sześć metrów, dodać cztery metry, czyli sześć metrów razy dwa i dodać cztery metry razy dwa. sześć razy dwa, dwanaście metrów, dodać cztery razy dwa, czyli osiem metrów, to razem mamy dwadzieścia metrów. Trzeci prostokąt. Znowu mamy podany jeden bok, pół kilometra i wiemy, że pole wynosi jeden kilometr kwadratowy. Mamy najpierw znaleźć drugi bok tego prostokąta. No to znowu pole musi nam wyjść jeden, czyli to razy to musi wyjść jeden. To co razy pół da jeden? Ile razy ja muszę wziąć połówkę, żeby mieć całość? No muszę dwa razy wziąć połówkę, żeby mieć całość. Zobaczcie, dwa razy pół, dwa razy pół złotego, dwa razy y, pół szklanki, no to jest zawsze całość. To jest cała złotówka, to jest cała szklanka, czyli dwa razy pół to na pewno będzie jeden. Dwa razy jak połówkę ze sobą złączę, to będzie jeden. Czyli ten pierwszy bok musi mieć dwa kilometry.
Ten drugi ma pół kilometra, no i jeszcze musimy obliczyć obwód. Obwód czwartego prostokąta to będzie dwa kilometry dodać pół kilometra, dodać dwa kilometry, dodać pół kilometra. Czyli dwa kilometry razy dwa dodać pół kilometra razy dwa. dwa razy dwa, cztery kilometry, dodać, e, dodać pół kilometra razy dwa to mamy jeden kilometr, czyli razem pięć kilometrów. Ok, piąty prostokąt. Znowu mamy podany bok i pole. Pole musi nam wyjść sześćset dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. No czyli znowu, słuchajcie, coś tutaj nie wiemy co, serduszko. Serduszko razy dwadzieścia pięć, coś razy dwadzieścia pięć musi nam wyjść sześćset dwadzieścia pięć. Jak obliczyć to coś? No w pamięci już tak nie obliczymy łatwo. Więc albo widzicie, że wystarczy sześćset dwadzieścia pięć podzielić przez dwadzieścia pięć, a jeżeli nie, to rysujecie sobie graf. Serduszko razy coś, razy, serduszko razy dwadzieścia pięć musi wyjść nam sześćset dwadzieścia pięć, więc żeby obliczyć to serduszko, no to wystarczy sześćset dwadzieścia pięć podzielić przez dwadzieścia pięć. No to liczymy pisemnie. sześćset dwadzieścia pięć podzielić przez dwadzieścia pięć. W sześćdziesiątce dwójce ile razy zmieści się dwadzieścia pięć? Dwa razy. dwa razy dwadzieścia pięć to będzie pięćdziesiąt. sześćdziesiąt dwa odjąć pięćdziesiąt to dwanaście. Tym już się zajęliśmy, to teraz muszę jeszcze spisać kolejną cyfrę, czyli piątkę. sto dwadzieścia pięć podzielić przez dwadzieścia pięć to pięć, pięć razy sto, pięć razy dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć, czyli bardzo ładny wynik nam wyszedł, po prostu dwadzieścia pięć, czyli ten prostokąt okazał się kwadratem. dwadzieścia pięć metrów. No i dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć, a gdybyście sobie sprawdzili pisemnie, to wyjdzie nam sześćset dwadzieścia pięć. I jeszcze tylko obwód. No to obwód to będzie dwadzieścia pięć, dodać dwadzieścia pięć, dodać dwadzieścia pięć, dodać dwadzieścia pięć, czyli w skrócie dwadzieścia pięć metrów razy cztery, czyli sto metrów. I został nam ostatni prostokąt, rysunek pomocniczy.
I co my tutaj mamy dane? Znowu mamy bok i tym razem mamy obwód. Obwód ma nam wyjść czterdzieści osiem centymetrów. No dobra, jak liczymy obwód, to dodać, to dodać, to dodać, to. Jak tu jest dwanaście centymetrów, to po drugiej stronie na pewno też dwanaście centymetrów. No to słuchajcie, jak dodam te wszystkie cztery boki, to musi mi wyjść czterdzieści osiem. No to policzmy, ile na razie mamy. Na razie jak dodam te dwa boki, to mam dwanaście centymetrów, dodać dwanaście centymetrów. Czyli z tych dwóch boków na razie mam dwadzieścia cztery centymetry, a muszę mieć czterdzieści osiem. No to ile jeszcze ja muszę dołożyć, żeby było czterdzieści osiem? Na razie mam dwadzieścia cztery, a musi być czterdzieści osiem. Czyli czterdzieści osiem odjąć dwadzieścia cztery. Czyli na te dwa pozostałe boki zostają dwadzieścia cztery centymetry. No to skoro to i to razem ma nam wyjść dwadzieścia cztery, to długość jednego boku to po prostu dwadzieścia cztery podzielić przez dwa, czyli dwanaście. No i sprawdźmy, obwód faktycznie jest czterdzieści osiem, dwanaście razy cztery, czterdzieści osiem, czyli ten prostokąt też okazał się kwadratem. Ok, czyli drugi bok znowu dwanaście. I słuchajcie, jeszcze raz, żeby było jasne. Tutaj jest dwanaście, tutaj jest dwanaście, czyli na te dwa boki potrzebujemy dwadzieścia cztery metry płotu, a jest powiedziane, że na cały ten prostokąt potrzebujemy czterdzieści osiem. To skoro tu potrzebujemy dwadzieścia cztery, to, to na te dwa pozostałe też dwadzieścia cztery, żeby razem było czterdzieści osiem. To skoro na te dwa dwadzieścia cztery, no to po dwanaście, przecież one są tej samej długości. Ok, no i zostało nam tylko obliczenie pola tego y, prostokąta, a pole oblicza się pole tego prostokąta, albo można mówić, że to jest kwadrat, no bo to jest kwadrat, ale to też jest y, rodzaj prostokąta, więc jak nazwiecie, tak będzie dobrze. Czyli tak, bok razy bok, czyli pole tego szóstego prostokąta, czy tam kwadratu, to jest dwanaście centymetrów razy dwanaście centymetrów. No i policzymy sobie pisemnie. dwanaście razy dwanaście. dwa razy dwa, cztery. dwa razy jeden, dwa. Ok, teraz mnożymy przez jedynkę, podpisujemy pod jedynką. jeden razy dwa, dwa, jeden razy jeden, jeden. Dodajemy. cztery dodać nic, cztery, dwa dodać dwa, cztery i jedynka. Czyli sto czterdzieści cztery centymetry razy centymetr, centymetr kwadratowy. Ok, no i to jest koniec tego tematu.